Przystaniemy na chwilę, oddamy cześć krzyżowi. Krzyżu Chrystusa bądźże pochwalony, na wieczne czasy bądźże pozdrowiony. Z Ciebie moc płynie i męstwo, Tobie jest nasze zwycięstwo. Z Ciebie moc płynie i męstwo, Tobie jest nasze zwycięstwo. Kontynuujemy różaniec i różaniec. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Szanowni Państwo, jest wśród nas prezes Prawa i Sprawiedliwości, pan premier Jarosław Kaczyński. Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, nasza broń bierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. O zabranie głosu prosimy pana prezesa, premiera Jarosława Kaczyńskiego.
Szanowni Państwo, po pierwsze dziękuję. Dziękuję jak co miesiąc. Dziękuję za to, że przyszliście tutaj. Dziękuję za to, że pamiętacie. Dziękuję za to, że macie nadzieję, że macie przekonanie, że przyjdzie dzień prawdy i że nie przyjdzie on sam, że o prawdę trzeba walczyć, że ona zwycięża. Ale zwycięża wtedy, gdy są tacy, którzy potrafią o nią zabiegać. Wy jesteście właśnie tymi, którzy o nią zabiegają, którzy o jej wartości pamiętają, Którzy pamiętają o tym, że nie da się zbudować dobrego życia społecznego, dobrej narodowej wspólnoty bez prawdy. Że ona jest fundamentem naszej wolności, że jest fundamentem demokracji, że jest fundamentem Rzeczypospolitej. Że ten, kto chce prawdę odrzucić, odrzuca wszystkie te wartości, wszystkie te instytucje. Odrzuca to wszystko, co wiąże się ze statusem obywatela. Obywatela, a nie poddanego. My chcemy być obywatelami Rzeczypospolitej. I dlatego chciałem powiedzieć także tu, w tym miejscu, że próżne są nadzieje tych, którzy sądzą, że przyjdzie dzień zapomnienia. Lokator tego pałacu, przed którym stoimy, powiedział 2 lata temu: emocje opadną. Nie, szanowni państwo, nie o emocje tutaj chodzi. Chodzi tutaj o najbardziej fundamentalne wartości. O to, czy właśnie jesteśmy obywatelami, czy mamy poczucie godności, godności narodowej, godności obywatelskiej, godności ludzkiej. I my, niezależnie od tego, jak zmienia się sytuacja polityczna, gospodarcza, jakie kryzysy nam grożą, co musimy podejmować, żeby się im przeciwstawiać, o tych fundamentach nie zapominamy i nie zapomnimy. I bądźmy pewni, że niezależnie od tego, że historia toczy się czasem w sposób zawiły, niespodziewany, że jak to się mówi, Pan Bóg pisze prosto po liniach krzywych, ten dzień, który będzie naszym dniem, dniem prawdy, przyjdzie. I wtedy każdy z was, szanowni państwo, będzie mógł powiedzieć także w tym wymiarze indywidualnym: to jest mój dzień, ja nie zapomniałem, ja o prawdę zabiegałem, ja o prawdę walczyłem i ja zwyciężyłem. Dla siebie, ale przede wszystkim dla innych, dla rodziny, dla lokalnej społeczności, dla narodu. Przyjdzie dzień tego zwycięstwa. Bądźmy pewni. Kiedy patrzę tutaj na was, patrzę na ten Jestem właśnie tego pewien i ta pewność, mam nadzieję, będzie podtrzymana także za miesiąc, za pół roku, za rok, jeśli będzie trzeba, za parę lat. Ale z całą pewnością zwyciężymy. I ta wiara, ta nadzieja, ta pewność zwycięstwa musi nam towarzyszyć. I towarzyszy nam. Dziękuję.
O odczytanie apelu proszę szefową Warszawskiego Klubu Gazety Polskiej, panią Anitę Czerwińską.
Szanowni Państwo, czytam teraz apel. Tak się składa, że są dzisiaj tutaj i media z Rosji. Wysłuchajcie tego apelu. Prawie 2,5 roku po smoleńskiej tragedii na nowo odżywa ból i żałoba rodzin ofiar katastrofy. Zaniechanie i tuszowanie śledztwa doprowadziły do tego, że po tak długim czasie trzeba dokonywać ekshumacji, by przeprowadzić najbardziej podstawowe badania, te, które są jeszcze możliwe. Z tego, co już się dowiedzieliśmy, widać, że barbarzyńskie porządki panujące w putinowskiej Rosji uniemożliwiały nie tylko śledztwo, ale często godne pochowanie zmarłych. Dziś nawet nie mamy pewności co do miejsc pochówków naszych przywódców. Za taki stan rzeczy odpowiada nie tylko totalitarna administracja Kremla, ale także jej polscy pomagierzy. Wiele osób w naszym kraju chciało błyskawicznie zakończyć żałobę i zatrzeć pamięć o poległych. Pilnowano, by ludzki ból nie zamienił się w chęć dociekania prawdy. Chęć, która dla dzisiejszej władzy jest niszcząca. Mamy przez to poczucie nie tylko ogromnej straty, ale także ponownie jesteśmy upokarzani. Nie ma w nas ani nienawiści, ani chęci odwetu. Chcemy znać prawdę i chcemy sprawiedliwości.
Te dwa najbardziej podstawowe ludzkie dążenia dostaliśmy od Stwórcy i nikt nie może żądać, abyśmy się ich wyrzekli. Polacy potrafią wybaczyć i wybaczą, ale wtedy, gdy czyniący nam zło do tego wybaczenia będą gotowi. Wolna Rosja bez Putina, jego wszelkiej maści pomagierów, jest w interesie zarówno narodu polskiego, jak i rosyjskiego. Kto wspiera Putina, krzywdzi Rosjan i Polaków. Dziękuję. Proszę Państwa, chciałam też Państwa zaprosić na demonstrację 17 września o godzinie 18 pod ambasadą Rosji. Przejdziemy Traktem Królewskim do pomnika katyńskiego na Podwalu. Nasz marsz nie będzie antyrosyjski. Będziemy solidaryzować się z tymi Rosjanami, którzy chcą Rosji wolnej i demokratycznej, Rosji bez Putina. Zapraszam Państwa 17 września w rocznicę sowieckiej napaści na Polskę o godzinie 18 pod ambasadą Federacji Rosyjskiej przy ulicy Belwederskiej. Dziękuję bardzo.
Nasz apel pamięci to też ogromny wyraz hołdu dla tych, którzy zginęli, ale też i modlitwa. Bardzo proszę ojca Jerzego, który jest z nami tutaj zawsze przy krzyżu, aby tę modlitwę wspólną poprowadził.
Zwyciężymy, jak powiedział pan premier, bo jesteśmy z Chrystusem i Jego Matką. I na pewno zwyciężymy, bo Chrystus powiedział o sobie: ja jestem prawdą, drogą i życiem. Kto jest prawdy, słucha głosu mego. My głosu tego słuchamy i dlatego razem zwyciężymy. Ale przedtem trzeba, abyśmy jako naród i za siebie, i za innych, za tych, którzy znieważali Boga, którzy znieważali krzyż na tym miejscu, abyśmy przed błogosławieństwem poprzez pieśń przeprosili. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami.
Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Pan z wami. I z duchem Twoim. Niech was broni, strzeże Bóg Wszechmogący i błogosławi Bóg Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźmy w pokoju, Pan niech będzie z nami.
I z duchem
Twoim. Nie rzucim Chryste świątyń Twych, nie damy poprzeć wiary, próżne zakusy duchów złych i próżne ich zamiary. Bronić będziemy Twoich dróg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Ze wszystkich świątyń kadzi chór odpłynie dym wspaniały. Niech żyje Jezus Chrystus Król, w koronie wiecznej chwały. Niech żyje Maria, zabrzmi róg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg.
Dziękujemy wszystkim, którzy przybyli na Marsz Pamięci, na Apel Pamięci, wcześniej na mszę świętą. Dziękujemy bardzo panu prezesowi, premierowi Jarosławowi Kaczyńskiemu. Bardzo serdecznie dziękujemy, panie premierze. Dziękujemy paniom posłankom, panom posłom z Prawa i Sprawiedliwości. Dziękujemy wszystkim, którzy przybyli jak co miesiąc i tak jak wspomniała Anita Czerwińska, spotykamy się 17 września o godzinie 18 pod ambasadą Federacji Rosyjskiej w kolejną 73. rocznicę sowieckiej agresji. Stamtąd udamy się pod Głaz Katyński na Podwalu. Dziękujemy bardzo, dziękujemy księżom też za to duchowe wsparcie i błogosławieństwo.
Jarosław! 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 Jarosław!